Czekamy na przyjęcie do szpitala, kochani. Aktualnie mamy naprzeciwko pokoju, który nie wyszedł, dlatego nazywa się UPS. Niestety. Nadal czekamy. Mam tutaj towarzysza oczekiwania, ale nagrywam zewnętrzną kamerą, bo w tym telefonie wewnętrzna wygląda jak zamglone serce cierpiące po rozstaniu w akompaniamencie Andrzeja Piasecznego. Prawda? Więc wyobraźcie sobie, że szczęśliwie znaleźliśmy się w sali we wspaniałym towarzystwie.
O, dziękuję, miło.
Miejsce wybrałam sobie przy oknie, niebo jest niebieskie, ale wyobraźcie sobie takiemu łasuchowi jak ja przyjść i robić EKG, mam jeszcze kropki. I w tym samym czasie zupę przywieźli. Dacie wiarę? Ja tu leżę i mam tylko oddychać i nie gadać. I czuję, jak mi dolatuje. Proszę bardzo, zupka. Od razu wyczułam, że to jest czerwony barszczyk na jakiejś wędzące albo na ogonkach. Pokażę Wam potem, co Julia spakowała mi do torby, bo ja się wczoraj wieczorem po prostu położyłam jak łajza i nie ruszałam nawet palcem. Ona latała i mnie pakowała. Spakowała mi też łyżkę. Więc zaraz testujemy zupkę szpitalną. Więc jest to, moi drodzy, barszczyk czerwony. Taki w stylu ukraińskim bym powiedziała, nie?
Tak, tylko fasoli. <laughs> Bo nam nie wolno.
Bez fasoli. Jakby jest minimalnie czymś zagęszczony, bo taki trochę kisielowatą ma tę strukturę moim zdaniem. Ale jest doprawiony, dopieprzony. Nawet nie trzeba soli, chociaż oczywiście mam sól, ale tak jak powiedziałam, zaraz sobie omówimy, co ja tam mam. Musicie wybaczyć jakość, ale jeszcze bym się z kamerą tutaj po prostu turlała, to by dopiero były jaja. Więc tak jak mówiłam, Julia spakowała mi. Spakowała mi ładowarki, oczywiście cytrynę mi spakowała. Papier toaletowy mi spakowała. Spakowała mi pędraka. Miskę wojskową. Kocham to. Przycięła pół, żebym miała małą gąbkę do mycia naczyń. Mam tu herbaty, sól, słodzik, dwie serowe, ciasteczko z żurawiną i gorący kubek rosołowy. Genialny. Sztućce. Nóż do cytryny. Kubeczek. Mokre chustki do pupala. Trzy ręczniki. I taką małą kosmetyczkę. No najpotrzebniejsze rzeczy.
Jest tu wszystko. Krem nawilżający, olejek, tusz do rzęs. Na przykład moja babcia jak leżała w szpitalu na kardiologii, to ona codziennie make-up sobie robiła. I co? Żeby się dobrze czuć. Myślę, że w tej chwili powinniśmy uczcić minutą ciszy to, jak genialnie Julia przygotowała mnie do szpitala. No ale w sumie wiecie, kto ze sobą nosi, ten się nie prosi. Jeszcze 17 par majtek i 14 par skarpet. <laughs> Tak wygląda mina człowieka, który się dowiedział, że musi sobie zrobić dwie lewatywy. Jakby dlaczego? <laughs> Nie robiłam nigdy, aż mi dupa zacisnęła z wrażenia. <laughs> Ja pierdolę. Kurna. Ja nie chcę. Nie chcę. Boże, gdzie jest pędrak? Już pani powiedziałam, że jakbym wiedziała, to bym po prostu Fortrans wypiła, wiecie, to przed kolonoskopią. Żebym po prostu wypiła Fortrans i elo, nie? A ona mówi, że ale wtedy pani zupki nie zjadła. Ja sobie myślę, pierdolę tą zupę. Wy się męczycie z jakością, a ja będę się męczyć z lewatywą. <laughs> I leżę w nogach, bo jestem rebelem. Nie wiem, czy to już mówiłam. Mam pędraka. Byłam przed chwilą na wizycie u profesora. W pomieszczeniu było 11 osób. Robiono mi badanie palpacyjne i USG transwaginalne. Wygnieciono mnie i boli mnie. A, bo czemu tu jesteśmy? Okazało się, że mam torbiel na lewym jajniku, która ma o wymiary 7,5 na 5,2 cm, czyli jest gigantyczna. No i trzeba to po prostu usunąć. Dowiedziałam się, że są bardzo duże szanse na to, że uratują mi ten lewy jajnik. Ale co innego <laughs> chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć, że otworzyły się drzwi i tam te osoby będące wewnątrz, to lekarze, pielęgniarki i tak dalej, z czegoś się śmiali. W tym samym czasie padło pytanie, czy pani współżyje. I wiecie, co ja odpowiedziałam? Co mogłam odpowiedzieć? Co Żabelek mógł powiedzieć? No. Proszę bardzo, typy w komentarzach, piszcie, co mogłam powiedzieć. Powiedziałam w tej chwili nie.
Brak mi słów komentarza na swoją osobę. Teraz leżę, a naprzeciwko mnie stoją te butelki lewatywy. <laughs> Elo, to znowu ja. To pokazywałam Wam przed chwilą, że mam już wkłucie. I powiem tak, nie mogę za bardzo wyprostować ręki, bo wtedy mnie szczypie, kłuje, piecze i ciągnie. Kawałek skóry mam w ogóle wciągniętą w ten jakby otwór z wenflonem. Więc Julia mówi, to może poproś, żeby pani ci przekuła w inne miejsce. Myślę, ta igła była tak skurwysyńsko gruba, że normalnie ja mówię do tej pani, co mnie wkuwała, same dramaty mnie spotykają, będę robić lewatywę z tym wkłuciem dramatycznym, a pani powiedziała, no jeszcze jutro będzie pani zacewnikowana. Jedyna dobra rzecz to chyba, że będę i odcewnikowana z tego wszystkiego. Okej, więc kontynuując, bo wcześniej nie miałam jak dokończyć. Tam jedna pani wypełniała papiery, druga pani doktor przeprowadzała wywiad. No i mówi ta pani wypełniająca papiery, BMI w normie. A ta pani doktor do niej tak, otyłość. <laughs> Ja mówię, excuse me? What? Więc się okazało, że moje BMI, już tak powiem Wam po prostu, powiem Wam to 30,7, a wszystko co powyżej 30 to jest otyłość, więc jakby jestem otyła, a Wy? Myślałby kto, że ja mam otyłość? Kicham na to, nic już nie jem. Zjem jak wyjdę. Tu jest puste łóżko, a tu mam super koleżankę na sali. Tu jest parawanik i trzy okna z pięknym widokiem. I tak wygląda cały pokój. W ogóle jest odnowiony ten oddział. Jak byłam 3 tygodnie temu tutaj, to jeszcze chodzili panowie remontowcowie. Tu jest łazienka dla pacjentek. Wchodzimy sobie. Nie ma zamka. Nie ma zamka. Jest parawan. I tutaj jest, tu jest kibelek, duża umywalka i tu jest prysznic.
Cyk. I tutaj dostałam taki płyn. Wzięłam sobie świeżą koszulkę, ręcznik, majtki świeże i świeże skarpetki. W sumie jest 18:20, ale uznałam. I potem sobie zrobimy herbatkę, bo już nic nie jem, ale herbatkę można, prawda? O, i to jest nasz plan. Dziewczęta i chłopięta. Dostałam taką koszulkę. Mi Lulku spakował. Zmyłam makijaż już tutaj w tej umywalce, ale strasznie ciężko się tam zmieścić, ale okej, dałam radę. I mój plan właśnie na wieczór, bo jest 18:30 już, to jest pielęgnacja i co? A, i herbatkę sobie zrobię. I będzie super, bo w sumie anestezjolog powiedział, że do 12, do 24 mogę jeść i pić, co mi się żywnie podoba, ale jak patrzy na mnie Chris Malax, to odechciewa mi się jeść. Ale herbatka, nie? To całkiem co innego. Ała! To jest krem do ciała, ale mam Estée Lauder na noc. O, zobaczcie, maseczkę mi też spakowała. Jestem taka wdzięczna, jestem naprawdę wdzięczna, bo mi wczoraj coś zamroziło. To jest krem pod oczy. Ten Estée Lauder był dla mnie dosyć zapychający. Widać, że... O, jakbym chciała włosy umyć, to odżywka do rozczesy... Nie no, najkochańsza jest. Dobra. Cyk. Ta ja naprawdę jest takim nawilżaczem, a mam wrażenie weszłam właśnie. Śmiałyśmy się z panią koleżanką, że tylko człowiek wejdzie do szpitala i od razu jakaś skóra sucha, jakieś takie coś. Patrzę w ten podgląd i mam takie Jezus Maria. Ale jakbym się miała tu jeszcze ze statywami rozłożyć, to by dopiero były jaja, nie? Teraz myślę, czy to nie były perfumy w kremie, to co wklepałam pod oczy. Zrobimy girę. Ten krem. No i pani przyszła jeszcze zapytać, czy my jesteśmy, słuchajcie, bardzo lubię ten zapach, czy jesteśmy ogolone? Proszę ja was. Ale pani koleżanka powiedziała, no, że ona zrobiła wszystko, co w jej mocy, żeby dokładnie się ogolić. A ja powiedziałam, że jakby ja też. Cyk, Jezu. Moja skóra powinna dostać jutro jakieś wysypki, choć nigdy źle na Ritualsa nie reagowałam, ale chyba z szoku, co się stało. Jakbym miała postanowienie noworoczne o pielęgnacji, <laughs> to by było z czego ryć. No ale w sumie A się człowiek nasmaruje. Jesteście team balsamowanie czy team niebalsamowanie? Bo jak się chodziło w gimnazjum na basen, to ja zawsze byłam pierwsza gotowa, bo dziewczyny z mojej klasy wszystkie musiały się jeszcze nabalsamować. Pewnie dlatego miały nawilżoną skórę. Nie pójdziemy byle jak na tą herbatkę. Założę bluzę. Zobaczymy, co w lodówce jest. Termometr. To będzie w zamrażalniku. A działa. Widzicie te słodkie myszki? Widzicie tę pszczółkę? Kminiłam światło, słuchajcie, kminiłam, bo tutaj, jak widzicie, wychodzą na górę te światła. Tu jest pilot. I na pilocie jest przycisk z profilem pielęgniarki, ale jest też przycisk z żarówką. I tak kminiłyśmy. Czy jakby byłam się zapytać, ale w sumie jedna pani powiedziała, że są inne światła, a druga powiedziała, że zobaczymy i jakoś poradzimy sobie. Ale w rezultacie nie wróciła do tematu. Ja już też nie wróciłam, bo to była ta od sprawdzenia golenia. I boję się, że jak nacisnę na tą żarówkę, to sam ordynator się tu pojawi, więc tego nie robię. A druga rzecz, jak chodziłam po korytarzu, to właśnie widziałam, że jest jutro, nie, pojutrze Światowy Dzień Pacjenta! Z tej okazji pod przewodnictwem kardynała, czy tam arcybiskupa, czy kim tam ten chłop jest, Kazimierza Nycza, jest msza święta, a potem śpiewa zespół szpitalny Nacito. Ten zespół szpitalny się nazywa Nacito i po prostu mam taką bekę, że nacisnę, to jeszcze sam Nycz się zleci. No mamy generalnie tutaj, mamy bekę. Szykuję się już do spania. Tutaj co chwilę sobie z panią koleżanką rozmawiamy. Jest bardzo miło. Ząbki umyłam, nakremowałam ręce, bo normalnie wygląda jak tatar, a nie. Widzicie? Przestrzeń tatara. I tak nam zleciał ten pierwszy dzionek. No na początku trochę się tak jakby ciągnęło, bo właśnie te 2,5 godziny prawie czekania na korytarzu. Sobie zaplotłam warkocze, no przecież nie będę tu mieć głowy, tak mi się wydaje, nie? A tak sobie rozmawiamy o różnych rzeczach. Jest bardzo sympatycznie. Ten dzień kończę.
Z taką miną!
A co? Ale to.
Nie ma co sobie żałować tej motoryzacji. Witajcie. Kolejnego dnia w piekle. Żartuję. Kolejnego dnia w szpitalku. Witajcie. Mam już przygotowaną koszulę operacyjną i będę się musiała jeszcze umyć tym płynem, który pani pielęgniarka przyniosła. Jest 5:36. Noc była całkiem spokojna. Nawet dobrze mi się spało. O 21:00 w sumie odłożyłam telefon, wyłączyłam dźwięk i pogasiłyśmy sobie światła i zasnęłam. Budziłam się kilka razy, ale nie wstawałam, nie chodziłam, nie zaglądałam do telefonu, tylko jakoś udawało mi się zasypiać, a te łóżka pod spodem, nawet może trochę to widać, takie jasne podświetlenie, widzicie? No to to podświetlenie, jak się domyślacie, jak jest całkiem ciemno, jest mocniej widoczne i daje taką żółtą poświatę z łóżka, więc co się przebudzałam, to się zastanawiałam, czy ja już wstępuję do piekieł. I co? Właśnie sobie z panią deliberowałyśmy, że w domku to by była i kawka, i lampka jakaś miła zapalona, i cicho, i własna łazienka. Takie tematy szpitalne. Jeśli chodzi o moje morale, wysokie. Już jestem w piżamce, w koszulce do operacji i <laughs> oczywiście, że przypomina mi się film Lepiej późno niż później z Jackiem Nicholsonem i Diane Keaton, który bardzo lubię. Nie czuję stresu, ale takie jakby pod skórą, kojarzycie, takie lekkie podenerwowanie. Wstaje sobie słoneczko, albo raczej dzień, bo chyba jest dzisiaj pochmurno. I już bym bardzo chciała być po wszystkim.
Widzicie, co jest, co sprawiło taki naprawdę uśmiech na mojej twarzy, że wycierałam się ręcznikiem i czułam ten piękny zapach płynu do płukania i do prania, który mi się kojarzy z domem. Cześć, chrabąszczyki. Żyję. Jest wszystko dobrze. Spać mi się chce. I nie mam siły teraz więcej powiedzieć, ale update'uję na bieżąco. Słuchajcie, nagrywam się sporo później. Jestem po pierwszym wstaniu. Myślałam, że jakoś będzie mi lżej, ale w sumie dowiedziałam się, że jest bardzo w porządku. A teraz jakby dobiega nas przez otwarte drzwi, których nie mam jak zamknąć, bo na pastorałach wiszą kroplówki i żadna nie dosięgnie. Impreza z Radiem Z. Impreza z Radiem Z. Te wszystkie piosenki, których ja słuchać nie mogę. Kocham Was bardzo serdecznie i odezwę się już jutro. Czuję się kijowo. Wiem, że są gorsze rzeczy, ale wyjęcie drenu jest bardzo nieprzyjemne. Słuchajcie, wstałam drugi raz, jest super i znowu usiadłam. Siedzę jak pokraka. No i ja nic nie jem. W sumie o 12, 13 będą dwie doby bez jedzenia. I mówię, kurde, ja przede wszystkim na to jedzenie byłam nastawiona w tym szpitalu, żeby wam pokazać, a tutaj pani koleżanka powiedziała, że pokażę, co jest na śniadanie, co ona dostała, bo może jeść. Więc, o proszę. Słuchajcie, jest tutaj tak wędlinka, jest jakaś sałatka, to jest jogurt albo serek do smarowania, masełko i 3 kromki, do tego kawa z mlekiem. Jest godzina 9:18 i mogę wypierdalać. Chcę już być w domku. Nie pokazuję Wam tych szwów, bo dla niektórych to może być za bardzo hardkorowe. Ja na przykład nie lubię oglądać takich rzeczy, ale żeśmy sobie super tutaj te 3 dni przeżyły z panią Danusią i zajebiście. A teraz jestem jakaś czerwona, bo jak mi wyjmowali ten dren, to po prostu się tą poduszką nakryłam. Nie chciałam w ogóle w tym uczestniczyć. O, wolność. Już jestem w samochodzie. Nie wiem, czy jestem spuchnięta, czy jestem odpuchnięta. Mam tak spierzchnięte usta i tak suchą skórę. Cieszę się, że już jest po wszystkim. No. Bardzo czyściutko i bardzo milutko. Życie jest wspaniałe. Jestem już w domu. Blada się czuję. Mam tak spuchnięty kałdun. Wykąpałam się, umyłam głowę, więc jest bardzo dobrze. I spójrzcie, co na mnie czekało.
Widzicie ten piękny bukiet? Czy wy widzicie ten piękny bukiet kolorowy? Ojeju. Jakie to jest kochane. I baloniki. Jestem totalnie wzruszona. Chyba się muszę położyć na chwilę. Albo usiąść. Jestem taka zadowolona, naprawdę. I to jest ostatnia rzecz, jaką nagrywam w tym vlogu. Dostałam rosołek domowy z natką i z koperkiem i z marchewką. Leżę sobie w pościeli. Super, jest super, naprawdę. Bardzo fajnie. Kocham Was bardzo serdecznie. Love you, papsy, bye.